26 najbogatszych ludzi posiada tyle pieniędzy, co biedniejsza połowa ludzkości, czyli około 3,8 miliarda ludzi. Brzmi to nie najlepiej, ale czy to naprawdę coś złego? Co z tego wynika? Jakie są konsekwencje? Czy to zmienić i przede wszystkim jak? Nierówności społeczne to trudny temat, wokół którego narosło sporo niejasności. Zacznijmy od tego, co tak naprawdę jest naszym celem i dlaczego. Czy w ogóle da się całkowicie zlikwidować nierówności między ludźmi? Najprawdopodobniej nie. Mimo wielu wpływowych teorii, takich jak ta Jana Rousseau, która mówi, że naturalnym stanem dla społeczeństwa jest równość, to historycznie zwykle działaliśmy w jakiegoś rodzaju hierarchii, w której osoby na górze drabiny zgarniają dla siebie więcej dóbr niż ci na dole. Rozmawiając o nierównościach społecznych można popełnić dwa podstawowe błędy, których dzisiaj będziemy się starali uniknąć. Po pierwsze, nie chodzi o to, żeby je całkowicie zlikwidować i doprowadzić do jakiegoś stanu utopii. Spokojnie. Wiemy, że były już takie próby i nie wspominamy ich raczej najlepiej. Po drugie, nie chodzi tylko o nierówności dochodowe czy majątkowe. Oczywiście pieniądze są istotne, jest to tutaj bardzo jaskrawym przykładem, który może pokazać nam skalę problemu, ale to zdecydowanie nie wszystko. Właściwym celem jest po pierwsze stworzenie równych szans dla wszystkich członków społeczeństwa. Po drugie, chodzi o wypłaszczenie skrajnych nierówności i doprowadzenie do odpowiedniej mobilności społecznej. Gdy myślimy o nierównościach, do głowy przychodzi nam na przykład ruch sufrażystek walczących o prawa kobiet na początku XX wieku, czy lata 60., Martin Luther King i postulaty zniesienia segregacji rasowej. Brak praw wyborczych czy możliwości nauki na uniwersytecie to bardzo jaskrawy przypadek nierówności obywateli, który na szczęście zniknął w większości rozwiniętych krajów Zachodu. Dlatego nierówności nie wydają się dla nas problemem dnia codziennego, ponieważ żyjemy w przeświadczeniu, że każdy jest kowalem swojego losu i jeżeli coś mu się nie udało, no to najprawdopodobniej jest jego wina. I tutaj istotna kwestia. Oczywiście, każdy steruje swoim życiem i jest za nie odpowiedzialny, ale bardzo często nie doceniamy wagi okoliczności i wydarzeń, które są niezależne od nas. To znaczy doceniamy, ale w zależności od kontekstu. Jeżeli uda nam się coś, co jest niezależne od nas, na przykład w trakcie zawodów nasz przeciwnik w biegu na 60 metrów się wywróci, no to mieliśmy szczęście. Dobra nasza. No ale jeżeli to my się wywrócimy, no to będziemy szukali zewnętrznych źródeł tego problemu. Czy na przykład bieżnia była dobrze wyrównana, albo czy nasze buty to nie jest wadliwy model. Dzisiejsze nierówności nie są tak oczywiste jak te z XX wieku, co wcale nie znaczy, że nie są równie poważne.
Nikt w XXI wieku, szczególnie w USA, nie próbowałby odebrać prawa do głosowania osobie czarnoskórej. Ale komisje, które są zlokalizowane w dzielnicach, w których mieszkają głównie Latynosi i Afroamerykanie, bardzo często mają za mało personelu i tworzą się tam wielkie kolejki. John Oliver w swoim programie Last Week Tonight podaje przykład chłopaka, który na głosowanie czekał aż 7 godzin. Rozumiecie? W teorii wszyscy mają równe prawa, ale praktycznie są ukryte koszty. Innym przykładem, który ma olbrzymie znaczenie, jest dostęp do edukacji. I tak w teorii w Polsce wszyscy mamy dostęp do darmowej edukacji podstawowej, średniej, a nawet wyższej. Ale jeżeli wejdziemy głębiej, to może okazać się, że niektóre szkoły z prowincji będą otrzymywać mniej pieniędzy na jednego ucznia, przez co mogą mieć niekompletne kadry oraz przemęczonych nauczycieli i przepełnione klasy. Uczeń w takiej szkole mimo dobrych chęci może po prostu mieć trudniej, jeżeli rodzice nie zapewnią mu zajęć dodatkowych. A musimy pamiętać, że dziecko z bogatej rodziny będzie mieć zarówno lepszą szkołę, jak i zajęcia dodatkowe. Studia przyniosą jeszcze inny problem, ponieważ zwykle uniwersytet znajduje się w dużych miastach, przez co pojawiają się jeszcze koszty przeprowadzki i utrzymania na miejscu. Ale nierówności społeczne to nie tylko trudna sytuacja dla najbiedniejszych, ale też konsekwencje dla całego społeczeństwa. Widać to wyraźnie na opracowywanym przez naukowców modelu zależności nierówności dochodowych do indeksu problemów społecznych. Do wspomnianego indeksu zalicza się m.in. umieralność niemowląt, zabójstwa, populację więźniów, nastoletnie macierzyństwo, ale też otyłość, choroby psychiczne, długość życia czy kompetencje matematyczne. Jak się okazuje, w krajach charakteryzujących się niższym poziomem nierówności dochodowych, takich jak Japonia, Szwecja, Norwegia czy Finlandia, jest o wiele niższy wskaźnik problemów społecznych. Innym skutecznym sposobem na zmniejszenie nierówności społecznych są oczywiście akcje charytatywne. Warto brać w nich udział nie tylko dlatego, że pomagają potrzebującym, ale też dlatego, że budują w nas wrażliwość na sytuację innych. Przykładem dobrej i mądrej akcji jest Szlachetna Paczka zorganizowana przez Stowarzyszenie Wiosna. Jest to ogólnopolski projekt mający na celu wsparcie materialne i mentalne rodzinom i osobom, które tego potrzebują. Bank BNP Paribas od roku 2018 jest strategicznym partnerem Szlachetnej Paczki. W roku 2019 do akcji włączyło się 3317 wolontariuszy z banku, którzy przygotowali paczki dla ponad 100 rodzin z całej Polski. Nierówności mają też duże przełożenie na zdrowie, co widać chociażby z badań przeprowadzonych w USA. Najdłużej żyje się tam w Stanach, gdzie nierówności są najmniejsze, a najkrócej, zgadliście, tam, gdzie największe. W dążeniu do eliminacji nierówności społecznych najczęściej przywoływane są dwie drogi – szwedzka i japońska. W Szwecji widzimy duże różnice dochodowe, a państwo niweluje je poprzez wysokie podatki i politykę społeczną. Japonia utrzymuje mniejsze różnice dochodów przez zrównoważony system płac.
Według Nicholasa Nassima Taleba, guru nauk społecznych, którego książkę Antifragile bardzo serdecznie Wam polecam, dobre społeczeństwo to nie takie, w którym wszyscy są równi, ale takie, w którym każdy ma równą szansę na awans społeczny, jak również, co bardzo ważne, na upadek z drabiny społecznej. Według Taleba ważniejsze od tego, kto ile zarabia i jakie są między nimi różnice, jest to, czy bogaci mają szansę zbiednieć i analogicznie, czy biedni mają szansę, żeby stać się bogatymi. Idzie on jeszcze dalej, twierdząc, że najważniejsze nie jest to, ile ja teraz zarabiam. Być może ja zawsze będę zarabiał mało, ale istotne, czy moje dziecko ma szansę zarabiać więcej. Jeżeli takie ruchy po drabinie społecznej w górę i w dół są niemożliwe lub zbyt wolne, czyli mobilność społeczna jest niska, to nierówności stają się uciążliwe, ponieważ czujemy, że są one nieuniknione, że nasz los jest z góry przypieczętowany i tracimy motywację, żeby chcieć to zmienić.
Mobilność mierzy się na przykład sprawdzając, w jakich grupach dochodowych plasują się synowie ojców z danego pokolenia. Mobilność byłaby doskonała, gdyby dzieci ojców z grupy 20 najgorzej zarabiających lądowały równomiernie w każdej z wymienionych grup dochodowych.
Co ciekawe, w przywołanych przez Taleba jako przykład Stanach Zjednoczonych aż 42% synów pozostaje w tej samej grupie dochodowej, co ich ojcowie, natomiast jedynie 8% pnie się w górę. W Szwecji w tej samej grupie pozostaje 26%, a 11% pnie się w górę. Najbliższy ideałowi model mobilności społecznej ma Dania, więc paradoksalnie kariera od pucybuta do milionera jest bardziej prawdopodobna w socjalnej Skandynawii niż w liberalnych Stanach Zjednoczonych. Może to się wydawać kontrintuicyjne, ale te dane wyraźnie świadczą o tym, że taka jest prawda. Podsumowując, nierówności społeczne to nie tylko nierówne dochody czy majątki, chociaż mają z tym sporo wspólnego. W walce z nierównościami nie chodzi o to, żeby wszyscy posiadali tyle samo, ale żeby mieli równą szansę na awans społeczny albo na spadek, na dół drabiny. Nierówności społeczne mają wiele konsekwencji, nie tylko dla najbiedniejszych, ale również dla całego społeczeństwa, które w różne sposoby płacą ich koszty. Mam nadzieję, że teraz choć trochę lepiej rozumiecie ten temat. Jest wiele różnych rodzajów nierówności społecznych, ale dzisiaj chciałem nakreślić Wam ogólne zasady, które nimi rządzą i dlaczego uważam, że powinniśmy z nimi walczyć. Tymczasem dzięki za uwagę, wejdźcie na facebookową grupę TJ Jutro /masny kanał. Trzymajcie się ciepło, subskrybujcie kanał i to już dziś.